Hej, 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 witam was bardzo serdecznie, moi drodzy widzowie, to jest Stilgar, cześć, dzisiaj 13 marca, moje 17 urodziny, więc na urodzinowy odcinek ze Stalkera was serdecznie dzisiaj naprawdę zapraszam. Ponownie pod poprzednim odcinkiem było tyle podpowiedzi, że głowa mała. Panu Mr. MR bardzo dziękuję, poprosił, abym jego tak nick czytał, ponieważ dalej go przekręciłem. Papuga jak zawsze, witam serdecznie na samym początku Stalkera, zawsze musi się odezwać. Tak więc, what the fuck, czekajcie, o, dobra, tutaj mamy ten helikopter. Tutaj zaczynam wiać, okej, ale moi drodzy widzowie, dzisiaj jest urodzinowy, mam urodzinki, więc na urodziny zrobię sobie taki prezent, że znajdziemy wreszcie SWD. What the fucking shit! Nigdy więcej gadania, nigdy więcej gadania, nigdy więcej gadania! Shit, man, shit, shit! Fuck, co to są? Broń się zacięła, bez jaj, bez jaj! Dobra, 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 początek odcinka już kuźde, emocje jak po grzybach. Sorry, na grzybach nie ma emocji. Fuck you! Fuck you, nie mam amunicji! Granat! Fuck you! Spieprzać stąd, spieprzać stąd! <laughs> Przyjmijmy, że nie widzieliście. Przyjmijmy, że zaczynamy od nowa, dobra. Jak sam widzicie, gadanie, patrzenie na kamerkę, podczas grania w Stalkera nie jest najlepszym pomysłem. Tak więc było tak od mnóstwo podpowiedzi od pana Peperonika, Mr. Rwa, od pana właśnie MR-a, Mistera. Nie będę już Mr. Enio czytał, ponieważ nie wiem, jak to się czyta. Napisz mi, jak to się czyta tak fachowo. Mrenio, Mr. Enio, Myry, Czynio. Nie wiem, ja nie wiem, dlatego się pytam, tak więc Mister, niech będzie dzisiaj pan Mister. Znajdziecie go, on tyle komentarzy napisał, że to jest niemożliwe, aby go ominąć. Teraz tak, gdzie te psiaki były? Bo ja nie wiem. Mam tyle granatów, których nigdy nie używam! Przyjmijmy, że nie umiem jeszcze rzucać granatami. Gdzie te debilne psy? Gincie mi tu! O, idą, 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 idą! Uhu!
To są chyba niby psy, tak? Czy jak mi to nazwaliście? Bo mi je nazywaliście. To jest radiacja lekka, no ale dobra. Ej, to jest anomalia przecież. One znikają. What the fuck? Dzisiaj mam Dragunowa sobie załatwić, ale jeśli mi się te psy będą pokazywać, to ja się boję. Nie ma ich tu, nie ma ich tu. Dobra, jest wolne, jest wolne, mam śmigłowiec, mamy następne miejsce katastrofy.
С электроникой здесь то же самое.
Tutaj jest taka sama elektronika, ale układ ochrony przed emisjami wygląda na nietknięty.
При этом система защиты от выброса цела. Хм, что же?
Dlaczego?
Nie, dlaczego? Mnie się nie pytajcie. To wy jesteście idealni. Naprawdę, ja mam takich widzów, którzy Stalkera znają w tym paluszku bardziej niż ja Fallouta. To się rzadko zdarza, bo ja Fallouta tyle przegrałem, tak długo grałem, tak długo maniaczyłem w każdą część, że serio to jest taki klimat, który się zna, który się czuje. Ja widzę, że mam widzów, którzy uwielbiają po prostu Stalkera. Naprawdę się cieszę, mnóstwo podpowiedzi. Nie wydrukowałem ich, ponieważ by mi tuszu nie starczyło, gdybym miał je wydrukować. Ale znam wszystkie na pamięć. Mogę wam wymierać zacząć. Naprawdę. To jest tak wspaniałe, takie fajne uczucie. Grasz sobie, a widz ci daje podpowiedzi. Fajnie, nie ma spoilerowania, nie ma tego, ale czuję się naprawdę fajnie. To jest zaje, zaje fajna sprawa. Tak więc na serio, tak wam dziękuję mocno, że nie da się tego opisać. To jest tak super, że widzę, że są łapki, są komentarze, są pomocy, jest tak naprawdę wszystko. I naprawdę dzięki, dzięki bardzo. Coś wzięliśmy. Pozwólcie, że się napiję.
Wejście jest tutaj.
Здесь вход в путепровод.
Jeżeli włączymy generator, będziemy mogli otworzyć śluzę transportową.
Если запустить генератор, получится открыть транспортный шлюз.
Okej, jakiś generator mamy włączyć. No dobra. SWD, musimy wrócić tam <clears throat> do naszego Janowa, Jupitera, czy jak to się tam zwało, ja pierniczę. Dobra. Czyli generator pewnie włącza się tu. Nie. Albo i nie. HWDP, jak to działa? HWDP, chowaj wróbla do piwnicy. Żeby nic nie było. To gówno nie działa normalnie. What the fuck, nic nie działa, nic nie działa jak zawsze. Nic, nigdy, nie. Nie może działać. Fuck you. Fuck you. What the fuck, krzesło nie popchnęło. Dobra, moi drodzy widzowie, miałem SWD znaleźć, nawet jeśli nie wiem, co tu zrobić. Bo nie wiem, co tu zrobić. Mimo że mam jakiś generator włączyć. Cokolwiek to znaczy. Do tego generatora po A nie widzę. Po B to nie pierdyknie. A po C... Ja chcę SWD! Ja chcę wreszcie SWD! A, czyli to jest chyba ta śluza transportowa. Cokolwiek to prawda znaczy.
Jak się dźwięk taki pokazuje, to nigdy nie jest dobrze. Nigdy! Spadamy stąd. Spadamy, moi drodzy widzowie. Udajemy się po SWD. Jak chcecie, żebym tutaj jeszcze jakiś odcinek nagrał w fabryce, nie ma problemu, piszcie w komentarzach, mówcie, gdzie jest ciekawie. My tymczasem wracamy. Wracamy do Janowa, co na trochę zajmie, ale pozwólcie, że zrobię magiczną jakże sztuczkę i używając dwóch przycisków po prostu zrobię tak, że będę tam za kilka sekund. Ok? Pasuje wam? Jak będzie coś ciekawego po drodze, no to się jeszcze, wiecie, wklei. Dobra, moi drodzy widzowie, jakiegoś stalkerem spotkali. Co robisz? Odpoczywam sobie, muszę dotrzeć pewnie, zaprosić mnie tam zapłatą? Nie ma sprawy. Janów. No 600, chyba spadaj dupę, spadaj, dobra. Jednak to nie było nic ważne. Nie chcę mi się misji niego robić. Przy okazji pójdziemy jeszcze do lądowiska dla helikopterów, aby było zbadać miejsce numer 1 katastrofy, katastrofy numer 1. Tak więc jeszcze tam sobie pójdziemy, to chwilkę tam kilka sekund potrwa. Tak więc ponownie znowu wcięcie i już się tam dostaniemy. Potem wracamy, prawda, do Janowa, tak, do Janowa. Mi się już myli normalnie, stacja Janów. Stacja Janów czy Stanów? Tak, Janów, dobra, do Janowa, gdzie znajdziemy sobie naszego Dragunowa, a potem już naprawdę lecimy pod jakieś misje, ponieważ jak sami widzicie, Stalker ma klimat, ma klimat, ma fabułę, ma fabułę, powtarzam, ma fabułę, ma wspaniałą fabułę, ale ja nie gram misji, jak sami widzicie, ja jestem wolnym strzelcem, biegam sobie, dajcie mi fajne podpowiedzi, to ja to testuję, co tam jest, po prostu eksploruję, zwiedzam sobie świat, ale fajnie by było również jakieś misje porobić, <clears throat> tak więc jeszcze chwilę ten odcinek będzie taki bardziej luźny, żeby znaleźć tego Dragunowa, SWD, a następnie się fajnie już pobawimy, tak bardziej fabularnie, bardziej pod klimacik. Dobra, tu są miny, tak więc trzeba się mieć na baczności. Ojej, dobra, dobrze, że zapisałem, pozwólcie, że wczytam, pozwólcie, że wczytam, czytaj grę. Nikt nic nie widział, ja nic nie wczytuję, chcesz kontynuować, a czy oczywiście. Tutaj macie już kartkę jakby coś na konkurs dzisiejszy, czwartek. Ja zawsze gierkę, którą dzisiaj wysyłam, dzisiaj nagrywam, tak więc u mnie to wszystko jest fajnie na żywo. Gdzie tu była ta mina do choinki jasnej? Jak ja mam tu przejść, jak tu są miny? Miny! Fuck you! Fuck, fuck life, fuck life! To się tak nazywa trochę bez sensu, takie chodzenie. Logicznie rzecz biorąc, powinienem stąd spadać, gdzie pieprz rośnie. Ale nie, ja jestem Stilgarem. I mimo, że nie jestem zbytnio mądry, to też nie jestem głupi. I trochę może obejdziemy te miny pierw. Pozwólcie. Mina, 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 tam też mina. To znowu jakieś ognisko. Tu nic to nic, dwie osoby mnie widzą. Fuck you, nawet was nie widzę. Fuck you. Mina, mina, ja nie chcę tych min. Tam są stalkerzy, znowu stalkerzy, ile tych stalkerów jest? Mina pierdyknie mi na nogę, a oni co? Nawet nie pomogą pewnie, nawet nie pomogą! Hańba jedna.
Tak naprawdę to tak, od tamtąd raczej nie dojdę. Tam nie przejdę. Stalkerzy gówno mi zrobią, bo pewnie znowu będzie chciał zaprowadzić nie wiadomo gdzie za nie wiadomo jaką łopatą. Yo, yo. Magia. Nie ma stalkera. What the fuck? On jest gdzieś pod ziemią chyba. Można tu gdzieś... Tory? Okej. Czyli był pod ziemią, okej. Hi, Stalker.
Siema.
Co tam, bracie? Słuchaj, mam taką sprawę. Ja nie nie po prostu będziesz miał znak. <laughs> Gdzie mogę znaleźć artefakty? Nie na tym zagajniku, gdzieś skład deformował drzewa. Ludzie, którzy tam byli, to jest pełen anomalii gazowych. O, dobra, artefakt, nie o tym zagajniku, ale to mimo wszystko nie teraz.
Siemano.
Kuździe, tu nie przejdziemy. To po co oni tu stoją w tym kanale? Ja pierniczę, nie mogę nic zrobić tym durnym śmigłowcem. O, żarcie. Ha! Dobra, reszta się nie przyda. Mam nadzieję, że im nic nie ukradłem. Lololololololo, lowciam was, lowciam. Ja spadam, bo muszę jakoś przez te miny przejść, żeby zbadać śmigłowiec. Nigdy nie byłem tak blisko i się nigdy nie poddam. Nie ma bata. Jakoś trzeba tam przejść, nieważne jak. Może będziemy się trzymać ściany. Nigdy głupi nie jest na tyle głupi, żeby iść przy ścianie, kiedy są miny. La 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 la. Jeszcze żyję, jeszcze żyję, zapiszmy. La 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 la. Nic nie pierdykło, nic nie pierdykło nadal. Jestem bliżej niż dalej, dobra, nie jestem bliżej, nie jestem bliżej, apteczka, apteczka, kiełbasa, apteczka. Mordę, dobra, to nie ma sensu, bo wszystko mi dupnie i... Bez sensu. Bo cały pancerz tracę, który kupiłem niedawno, ulepszyłem, naprawiłem. Nie ma tak. W końcu się uda. Wcześniej czy kurde później. Jak ominąć te durne miny? Jeny w mordę! Spieprzę to, fuck you man. Jak ja mam tam wejść? Doszedłem do ćwiartki drogi. W ogóle to kto obminowuje rozwalony śmigłowiec? No kto? Złomiarze w Polsce biorą złom i idą. A tu złomiarze w Czarnobylu... Prypeci. Obok Janowa. Nie wiem, co robią. Bez sensu. Zamiast zabrać helikopter i rozłożyć go na czynniki pierwsze, to oni go obminowują! Na choinkę!
Mina, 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 wszędzie mina! Nie wiem, którędy mam dojść. Miny, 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 strakalaka, pum, cyk, cyk. Jolo, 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 jeszcze żyję, jeszcze żyję, nic nie pierdykło, nic jeszcze nie pierdykło, jeszcze nic nie pierdykło. Aha. Ej, może wreszcie jakoś dojdę, czekajcie, zapiszę. Jolo, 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 jolo! Motherfucker! Tu są miny? Czy koniec min? O, udało się! Fuck yeah! Widzicie? Chodzenie przy ścianach jest najlepsze. Ej, ten śmigłowiec nie jest rozwalony.
Два тела.
Dwa ciała.
Похоже, погибли при касании.
Chyba zginęli w kraksie.
Ничего ценного, все вынесли.
Wszystkie wartościowe rzeczy skradzione, a komputer pokładowy wyczyszczony.
Информация с бортового компьютера удалена.
Ale czarna skrzynka jest nietknięta.
Но черный ящик уцелел.
Ciekawe, chyba porządny technik mógłby wydobyć z niej informacje i je rozszyfrować.
Думаю, нормальный техник сможет вытащить из него информацию.
Mówiłem, że rozkradli, mówiłem, że tu złomiarze byli. Dobra, ale po pierwsze mam czarną skrzynkę, którą musimy dać do odszyfrowania. Dopiero muszę się dowiedzieć komu, a porządny technik pewnie znajduje się nie nigdzie indziej niż w Janowie. Tak więc do tego oto Janowa musimy teraz dojść. Pojechałbym sobie tą BRDM-ką. Jakaś mała taka. O, w mordę! Co to kuźwa jest? Co to jest? Cholera jasna. Co kuźwa? Ja pierniczę! Oni chyba mnie gonią! Znaczy na pewno, znaczy kurde, w mordę, ja pierniczę, na minę jeszcze! <laughs> Co? Nie kumam tego. Te miny powinny na pół rozdupczyć, a nic nie trafiłem. Gdzie ja mam stąd spadać? Spadamy, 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 nic nie jeszcze, nic nie... Nikogo tu nie było, spadajcie ode mnie, spadajcie, spadajcie. Miny pierdykać, bo musicie ich zabić. Jolo, jolo. Dobra, to nie był najlepszy pomysł. Co ja mam z nimi zrobić? Muszę chyba w nich nawalać. No logicznie rzecz myśląc. Ale kurde, aż tylu? To ja po SWD dzisiaj nie dojdę, a jak dojdę, to zobaczy mnie 5% widzów, bo już 17 minuta. Jak jesteś tu i tu dalej mnie oglądasz, to jesteś wyjątkowy. Lowciap. HWDP, motherfucker! To nie był chyba najlepszy pomysł, Stilgar. No i broń się dacie, ono pięknie! Mogliby sobie dać luz tą zacięciem.
Jolo, jolo, jolo. Ej, zabiłem ich. Zabiłem ich! Ty, świnio pies! No jakie broń się zacięła? Jaka broń znowu? Udało się. To za pierwszym razem były jakieś błędy, bo tam chyba wszyscy przeżyli, serio. Bandaż. Dobra. Patrzcie, jaki rozgromiłem. Oh. Kuźde, ale tu mają normalnie Stalker. Ja pierniczę, ta gra jest wspaniała. Dobra, udajemy się do Janowa, moi drodzy widzowie. Może znajdziemy technika bez waszej podpowiedzi. Może wreszcie coś zrobię sam. O, coś dupło! Nie, nie, ja nie chcę zginąć, nie teraz. Dobra, Janów. Janów, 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 prosto. Czas na wcięcie! Dobra, moi drodzy widzowie, tu jeszcze była jeden... O, ktoś mnie widzi, ktoś mnie widzi. Kruki, wrony, sraki, laki. Aha, tam sobie biega ten noob, dobra. Jeszcze jedna podpowiedź, ostatnio szukałem w tym pociągu. Ktoś mnie widzi. Czemu ich tu choinki tyle jest, tych psów? Że właśnie tutaj jest... Dobra, dobra, potem wam opowiem. Mam nadzieję, że oni tu nie umią skakać, że oni tu nie mogą skoczyć. Ha! Takiego wała jak Polska dała, bitches. Właśnie w tym pociągu powiedzieliście mi, żeby od góry do niego wskoczyć i podobno wtedy dopiero tam wejdę i to coś znajdę, chociaż raczej tu nie wejdę. O ile w ogóle o ten pociąg chodzi. Chociaż wolałbym, żeby o niego chodziło. Że tutaj narzędzia są, podobno. O! What the fuck, what the shit, shit. Czytamy, czytamy. Nie wiem, dlaczego spacji mi nie kliknął. Nie, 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 ja nie chcę zapisać, anuluj. Czytaj, sorry. Czytaj, dobra. Chyba dzisiaj tego Dragunowa nie będzie. Sorry, sorry Winet. A za to znowu świat my sobie obejrzeli, ale nie, drugie strony. Zobaczymy. Będzie jeszcze Dragun, nieważne ile odcinek będzie trwał. Dobra, czekajcie. Jak daleko mogę skoczyć? Hop. Takie coś przeskoczę, no to. Hop. Skoczyłem. Aha, chyba mieliście rację. Otwarty pociąg. Haha, dobra. To teraz... O, czemu ja zapisałem, jak ja tu spadłem? Czemu ja zapisałem, jak ja tu spadłem? Jezus Maria. To mnie rozdupczy za chwilę. Ała! Takie pytanie, po co ja tu wszedłem, jak nawet nie popatrzyłem się na boki? Anomalia, spadaj, spadaj, spadaj ode mnie. O, spadaj! Dobra. Biegamy, biegamy, biegamy. Gdzie tu są te narzędzia? Gdzie są narzędzia? Gdzie są te narzędzia? Wszedłem od góry tak jak mówiliście. O, idzie mnie atakować. Spadam. Fuck you! Dobra, narzędzia, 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 narzędzia. Tu nigdzie tego nie ma. Tu tego nigdzie nie ma. Tu nie ma tych narzędzi! O! Tu tego serio nie ma!
Nie wiem, gdzie są te narzędzia. Ała, jaki cud, co mnie walnęło? Fuck. Dobra, spadamy. Nie ma narzędzi. Ej, ej! Coś wziąłem, coś wziąłem! Narzędzia! Kurde, uwielbiam was! Czarna skrzynka, wygląda jak bomba jakaś. Dobra, czekajcie, pieski trzeba porozwalać. What the fuck? Au. Jakim cudem oni gryzą przez what the shit, no? Fuck you. Ile oni mają życia? Wszyscy? Spadajcie ode mnie. O, dobra, nie wszyscy. Kuźdej. Jak ja nie lubię tych niby psów. Ała, co mnie bije tu jeszcze? Ja pierniczę. Stilgar, nie strzelaj tak jak w BF-ie! Stilgar, nie strzelaj tak jak w BF-ie! Fuck you! Tu się trzeba chronić, no nie! Nie teraz! Oni chyba wiedzą, kiedy atakować, a kiedy nie. Fuck you! Gdzie te durne psy? Spadajcie ode mnie już. Kto to jeszcze nawala? No bez jaj mi tu takich, no! Spadajcie ode mnie! Fuck! Jeszcze durni zombie tu przyszli. Nawet ich nie widziałem po drodze. Spadajcie ode mnie. Pancerz mi cały rozdupczyli. To są gnitostwa jedne normalnie. Ja nie mogę dać mi tu. Dobra, tutaj będziemy następną misję robić, ponieważ chcemy się już do Prypeci udać. Ale żem kasy stracił, wszystko się dupło.
Schowaj broń przy wejściu do laboratorium.
Spadaj, nie będę nic chował. Nawet papuga wam to mówi. Fuck you. Bunt. Dobra. Lecimy już do tego Janowa, damy se luz. W pociągu były anomalie, okej, znaczy narzędzia, dzięki bardzo. Damy sobie do tego pana, co nam naprawia. I zobaczymy. Teraz do wujka Jara musimy pójść. Też mi wytłumaczyliście, gdzie jest, bo ja teraz miałem, że w Jupiterze, a nie w Janowie. Nie wiem, w ogóle mi się pomyliło. W fabryce, o, sorry. Jolo, jolo, ej, tu mam jakąś misję u niego zaznaczoną, czyli jednak o niego chodzi. To jest ten technik, o którym myślałem, okej, ten co nam broń naprawia. Fajnie, damy mu narzędzia. Może nam czarną skrzynkę otworzy, jak będzie miły. Za flaszkę w Rosji wszystko zrobią. O, chyba nie mam wódki. Kuźde, no to nie będzie ładnie. Dobra, czekajcie. Tu jest misja. Jolo.
Co tam?
Nie mało, popatrz, będzie przed tym potrwa to ze 3 godziny i będzie nie miało kosztować zdrowie. Co trzeba i porozmawiać. Tymczasem może poszukasz potrzebny, a ja dam ci rabat na tę robotę. Mogę zrobić dla ciebie. No, był świetnie. Jak znajdziesz kalafonię albo kondensatory, przynieś mi je. Okej. Przyniosłem ci narzędzia, świetne, które są te podstawowe. Okej. Okej, do zobaczenia. Ja to mam mu znaleźć.
No więc...
Naprawa, modyfikacja. Może naprawisz mi coś, ziomuś. <laughs> 232 ruskie monety! Fuck yeah! 300 za maskę! O! 2000, co? To chyba i pojechało normalnie. Idę po tego SWD. Dobra, szukamy wujara, Jara, Jara, Jara. Mamy u niego misję, czy co? Okej. Dobra, mamy u niego misję, a my szukamy wuja Jara. Wy mi tam napisaliście, gdzie on jest.
Czas to pieniądz. Gadaj.
Ale o kuździe, ale fajnie wygląda.
Co cię tu sprowadza? Do zobaczenia innym razem.
Podobno gdzieś obok...
Cześć, jak się masz?
Pilot, okej. Na jakiejś kanapie.
Powodzenia.
Cokolwiek to znaczy.
Słucham cię.
Mark Asseta, czyli to będzie Jar. Yeah, dobra!
И кто бы знал, как мне домой.
Dzień dobry, statyka, że jestem wujek ja i pewnie jesteś zmęczony, bla bla bla. Co to za robota? Dobra, przejdziemy się we dwóch do wioski Kopacito, niedaleko stąd. Jak będziemy na miejscu, wszystkiego się dowiesz. Dobrze, chodźmy. Super, nie zorientujesz się, kiedy będziemy z powrotem. Dobra, moi drodzy widzowie, jest wujek Jar, jak mówiliście. Podobno dostaniemy SWD. Byłoby bardzo, ale to bardzo miło. Najważniejsze, żeby nie dać się niczemu zaskoczyć. Idź za mną po cichu, jeśli nie narobimy hałasu i nie będziemy za bardzo się ruszać, pójdzie gładko. Okej, zapiszmy. Niestety moja broń jest na tyle rozwalona, że szkoda gadać. Kurde, będę miał SWD, to SWD, to SWD. O, sorry, sorry. Kogo oni już tam się strzelają? Co oni się już strzelają?
Wygląda na spokojną wioskę. Chyba że zaczniemy przeszkadzać tubylcom.
Tu nie ma tubylców, to jest zombie. No jeszcze radioaktywność, pięknie. I broń mam zdupioną, już ktoś mnie widzi! Jakim cudem go nie widzą? Jak? Co to ma być? Jakim cudem?
Tak spokojnie, jak w kurorcie.
Yo, yo. Cześć. Ja nikim nie jestem. Nie obchodzi mnie to, że macie broń naładowaną, że jesteście oznaczeni na mapie czerwono. Ja sobie tylko obok was przechodzę. Jestem bardzo dobrym człowiekiem. Spadajcie. Ja, mnie tu nie ma, ja jestem zwykłym zombie. Ta misja jest zjechana.
Mam dreszcze. Daj mi SWD wreszcie. Jak puszczę shifta, bo mnie już palec boli. Jak puszczę shifta, to zaczną nawalać. Mogę wam pokazać, ale mi się już nie chce. Idź, idź, wujek Jar. Idź, idź. Yo, yo, yo.
Prawie jesteśmy.
Hello, hello zombie, hello. Fajna broń. Hello, lowciam cię, hello. Hello. Się boję. Pozwólcie, że zapiszę. Halala. Hi, hi. Jestem tylko normalnym człowiekiem. Jestem głodny. Kiełbaska. Mam nadzieję, że to nie rozzłościło zombie, że mam żarcie. Dobra, idziemy gdzieś na górę. Fajne miejsce dla snajpera. Jakbym tylko miał snajperkę. Dreszcze mnie przechodzą. Ta gra jest zbyt fajna. No serio chcesz pozabijać? Dobre.
Zobaczmy, czy miałem rację.
Zabij najemników. Których najemników? Ja chcę jego SWD! Czy mam ich zabić? Co oni kamieniem we mnie rzucają? Co to ma być niby? Niech oni się sami pozabijają, ja tu nie mam czym bić. Mój kolcik nie jest taki idealny. Ja mam zabić najemników. A nie zombie. No pieprzy to. Jolo. Amunicja by się przydała. Tamtych mam zabić. Fuck you. To nic nie da, to nic nie da. Jolo, jolo, jolo. Panie Jar, my jesteśmy jakimiś super zombie, oni na pewno się nie skapną. Ja pierniczę, to jest bunkier na przecież my jesteśmy blisko. O, coś tu nawala. To jest tylko jeden najemnik, jakim cudem on jeszcze żyje? Spadam stąd na dół, ja tak nie potrafię walczyć. Na pół kilometra nie mając snajperki, a pistoletu nic nie zrobię. Fuck you, fuck you. Ten SWD już chyba 1000 amunicji stracił. Snajperem się strzela raz, a dobrze. O, ale napromienowanie! Znowu! Trafił go. Tylko, że my mieli najemników zabić, a my zabili zombie! No takie bez sensu. O, ktoś tu jest, ktoś tu jest! Łap granata!
Ale dupo. Dobra. Musimy go zajechać. Kuźde, będę radioaktywny i będę się świecił w nocy. Jak Skandynawia, prawda? Fuck you! Pieprzyć. O, co oni mają za...
I po wszystkim. Widzę, że masz masę pytań i doskonale to rozumiem. Trzeba o tym porozmawiać, nie?
Dobra, amunicja się przyda, apteczka też, bandaż też. Ale co oni mieli? Gdzie jest ta broń? Gdzie jest ta broń? Jest, wziąłem? Wziąłem. TRS. Podobno jest bez sensu skłonność gromadzenia broni, aha. Okej, czekajcie. What the fuck? Dobra, przyjmijmy, że nic nie ma. Gdzie ten wujek Jar? Dobra, spadamy od niego, znaczy do niego. Wujku Jaru, czy mógłbyś mi dać SWD?
Schowaj gnata do cholery.
Yo. Ło, 6000 zarobiłem! Co tu się w ogóle wydarzyło? Paru chłopców przyszło mnie zabić, siedziałem w krzakach, nie wiedząc nikomu, kiedy pojawił się oddział najemników i przywódca gadał przez PDA o centralnym laboratorium w Prypeci, nagle zamówieniu i tak dalej. Wtedy przypadkiem stanąłem na jakimś patyku i zwróciłem na siebie ich uwagę, złapałem karabin i dałem chodu, ale nie opuszczało mnie uczucie, że przyjdą po mnie. Taką się teraz cenę płaci za podsłuchiwanie. Okej, trzymaj się. Jeśli idziesz do Janowa, okej, chodźmy do Janowa. Dobra, czyli SWD teoretycznie my nie dostali. Może wam chodziło o to, żeby go zabić i dostać SWD. Co? Może tak, może nie? Znajdziemy jeszcze jakieś inne SWD. W każdym razie nasz pan Azot ma już nasze dane z czarnej skrzynki, ale o tym dowiecie się w następnym odcinku, co to będzie, co to było.
No, wyduś to z siebie.
Tak więc życzę wam miłego dnia i do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!